Zastanawiałeś się kiedyś, co może naprawdę zrujnować twoje postępy na siłowni? Kiedy zaczynałem trenować, myślałem, że wiem wszystko, ale rzeczywistość szybko zweryfikowała moje podejście. Pozwól, że opowiem Ci o sześciu błędach, które niemal mnie zatrzymały. Najpierw wieczna redukcja. Byłem tak skupiony na byciu szczupłym, że bałem się jeść więcej. Przy wzroście metr osiemdziesiąt siedem centymetrów i jedynie dwa tysiące kalorii dziennie. No cóż, sam rozumiesz, nie ma tu mowy o budowaniu masy mięśniowej. A może znasz to uczucie, kiedy za bardzo się starasz? Ja trenowałem jak szalony. szesnaście do trzydziestu serii na każdą partię aż do upadku mięśniowego. Efekt? Kompletne przetrenowanie. O świniomasie słyszałeś? Ja próbowałem i przytyłem siedem kilogramów w miesiąc. Niestety nie w mięśniach, ale w tłuszczu. Wyglądałem jeszcze gorzej. Egolifting to kolejny błąd. Chciałem podnosić więcej niż mogłem, co skończyło się kontuzjami barków i zniszczeniem swojej postury. Pominąłem też trening mięśni, które uważałem za mniej ważne lub atrakcyjne, jak na przykład biceps czy triceps. Teraz wiem, że to był ogromny błąd. A na koniec brak mobilności. Wchodziłem pod sztangę bez rozgrzewki i w efekcie bolały mnie plecy oraz kolana. Dziś śmieję się z tych błędów, ale wtedy mogły mnie naprawdę kosztować zdrowie. Obserwuj po więcej wiedzy. Pozdro.